To cmentarzysko sprzed 10 milionów lat, dziś je odkopię, by zobaczyć, jakie skamieniałości znajdę. Dawno temu dolina tętniła życiem niezwykłych stworzeń. Teraz nie żyje tu żadne, ale spacerując można znaleźć ich szczątki. Pierwszą rzeczą, na którą się natknąłem, był kręgosłup rekina. To skamieniały kręg dużego rekina, zapewne żarłacza białego lub innego dużego gatunku. Następnie zobaczyłem coś naprawdę fajnego leżącego na brzegu i wyciągnąłem to. To był duży ząb rekina. Teraz, wierzcie lub nie, to jest ząb nowonarodzonego megalodona, czyli największego rekina na świecie. Poza dużymi zębami rekina znaleźliśmy też wiele małych zębów różnych gatunków rekinów rafowych i innych małych rekinów. Kopiąc w dolinie, znajdowałem coraz ciekawsze rzeczy. To było jedno z moich ulubionych znalezisk. Ogromny ząb rekina mako sprzed okai, 7 milionów lat. Takie okazy są bardzo rzadkie. Są rzadsze niż zęby megalodona. Pod koniec dnia zauważyłem coś na moim sicie, co kompletnie mnie zszokowało. Ogromny, 25-centymetrowy ząb żarłacza białego. Niestety był w kilku miejscach uszkodzony, ale ten ząb rekina zdecydowanie